Dzień dobry, z tej strony Znikomy, pewnie walnąłem po uszach dosyć mocno, więc sorry. I dzień dobry, witam was w kolejnym bardzo mało ciekawym odcinku na 100%. Chodź tu, beczka. I today we gonna expand our tratwa. Tak, polski łatwy język, tak. Dobra, płyniemy dalej z fabułą. <laughs> Pytanie, czy odpłyniemy? <laughs> Dobra, to nieważne. Da! Zwiała mi. Ja zastanawiam sobie, czy sobie tego nie przenieść. Kurde. Beczka, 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 beczka. Got him. Mine. It's mine. Kurde, znowu nie zrobiłem openingu, teraz przypomniałem, jak dostałem tę paczkę. God damn it. Chłop raz na milion milionów lat nagrywa odcinek i jeszcze nawet nie zrobił openingu, który obiecuje. Pajac. No cóż, na szczęście ja wam zawsze pomagam, ja zawsze daję. Ja zawsze pomocny. Jasne, że tak. <laughs> Co? Nie, rekin, puść. Dobra. Dobra, to teraz ważne, ważne ogłoszenia parafialne. Buraczki ble. To ładnie wygląda. W końcu mogę jakieś rzeczy pododawać, kurde. Jakieś takie ładne. Jakiś tu obraz jest w ogóle takie. Mnie też zastanawia. Ale w sumie, czy to ważne teraz? No, w sumie nie. <laughs> Więc dawaj kamienia. Dawaj ln. Dawaj to. Mam trochę odpadów, więc w sumie mnie to tam nie przeszkadza. <laughs> Nie, nie. Dobra. Uff. Więc jeszcze coś miedź. Właśnie. Czemu? Przecież kliknąłem, żeby dać. No kurde, no. Gro, nie skamuj mnie. Tylko ja cię mogę skamować.
Trzeba by było maź wybuchową zrobić, a raczej wybuchowy proszek, czy co to tam, kurde, bo już nie wiem, jak to się zwało. No w sumie skleroza, dawno się nie grało, no to tak jest. Dobra, ważne, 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 ważne. W sumie to nie jest ważne, ale ważne, ważne. O, da się tutaj i będzie git w sumie. Tu będą farby przecież wychodzić, więc będzie git. Tylko czy ja mam kwiaty nawet? No nie mam kwiatów. Chodź tu, Kotesław. Mam tu jeszcze coś w ogóle takiego? Nie. Kotesław, pilnujesz. <laughs> A jak nie, to dostaniesz w łeb. <laughs> Dobra. Więc tak. Więc kradniemy ptaka. Dobra. Ukradliśmy ptaka, więc jest teraz git. Jeden już nam nie będzie przeszkadzać. No ale co z tego, że się w sumie zaraz zrespi, ale... No co, chciałeś już, kurde, być głodny. Już chciałeś, już chciałeś, żeby ci tak burczało w brzuchu, kurde. Hopie. Ja cię przewidziałem, kurde. Ja przewidziałem twoje plany, twoje zamiary. Dobra, człowiek, bądź w końcu poważny i zacznij, kurde, coś robić. Bo jedyne co to płyniesz. Dawaj to. Moje. W sumie trzeba by było może jeszcze zahaczyć o jakąś wyspę, trochę się pozbiera materiałów, to będzie chociaż na coś. To jest plan. To jest dobry plan. Ej, nie możesz płynąć przez tratwę! Haj! Jesteś mój. Za to, że przepłynąłeś przez tratwę. Chłop płynie przez tratwę normalnie. Porąbany. Jeszcze jakim cudem z tego pieca wychodzi tak kwadratowa sztabka, a kuźwa wkładam kulę. Okrągła sztabka wchodzi do środka. Pum. Ta jedna deska tam zostanie na zawsze. Dobra. Hopper znowu pierdzielisz. Zacznij łowić rybki przy zachodzie słońca, którego nie widać. Żeby oczu nie rozwaliło.
O, beczka. Hi. Hi. No i mi się skończyła. Wędka mi się skończyła. Jest ciemno, ponuro, nudno. Chce mi się spać. Dobranoc. Jestem głodny, jem sobie śniadanie. Zrobić sobie śniadanie w ogóle. Taką rybę zjadać na śniadanie. Bądź mną i jedź z ryby na śniadanie, ja pierdzielę, ja bym nie dał rady. Nie wiem, dobra. Tak. Połowię sobie w spokoju. Może jakąś wyspę się znajdzie. To jest plan. To jest kurde plan. O, łosoś. Kolejny do kolekcji do zjedzenia. Chyba że mam tu coś z łososiem. Jest coś z łososiem? Nie. Okoń. O, przyda mi się. No łososia nie mam akurat jeszcze. O kurczę. Szkoda. Nie potrzebuję makreli, chatku na makreli. Dawaj deski. O, będzie do ścięcia. No to w sumie. Dzisiaj taki exploring. Ale lagło. Good night. O, moje życie to szczęście. A, cóż. Bywa i tak. Chodź tu, łosoś. Gdzie są ziemniaczki? Co z tego, że gadam to 5 minut po tym, jak ich zacząłem szukać. Maź. Trzymaj. Maź. Jest takie maź, trzymaj. Dobra. Ważne, ważne, ważne. W sumie nawet nie wiem co, ale ważne. <laughs> Cicho, to ważne. Mam to w głowie, to ważne.
Co mi uciekasz, kurde, beczka? Nie dla psa. Nie dla psa ucieczka. Nie ma uciekania. Nie ma uciekania z mojej ziemi. To moja ziemia. Co z tego, że 50 jakiś procent spierniczyło mi. Opłaca się mieć mango. Zobaczę, może mamy jakąś wyspę w pobliżu. Ej, halo. W tą stronę płyniemy. Proszę. Fajne guziki. Te kabelki. O. Chwila, co tu będzie? Za Vesagan chyba, tak? Tak, Vesagan. Co, what the... What? Sam nawet nie wiem, co ja powiedziałem. Dobra. Nie, nie biorę cię. <laughs> Zostajesz tam na zawsze. Chłopu się znęca. To nieładnie wygląda. No i dużo lepiej. Dużo lepiej, kurde. No ładniej to wygląda. No. Mnie się już podoba. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Dobre. Plastik boom. To boom. Widzę cię. Widzę cię, statek. Jesteś mój. Jesteś moim statkiem. Od dzisiaj jesteś moim statkiem. Zobaczymy, ile czasu jeszcze mi zostało do nagrywek. Dopłynę i pożegnam się z wami, no niestety, no. Cóż. Wybuchowy proszek. Mogę wciągnąć? Mogę nosem? Chyba nie, niestety. Szkoda. Szkoda. Cóż. To jest łosoś. Mam 5 łososi. Brakuje mi żarcia do Wielkanocy.
Ej, czemu tu jest mango? Czemu tu są mango dwa razy? Halo, do jednej skrzyni mango poproszę. Tu mam wiosło. Tu mam wyspę. Tu mam łódź. A raczej wycieczkowiec. Jak on się tam nazywa, kurde. Nigdy nie wiem, jak on się nazywa nigdy. Takie. Ej, ktoś powie, jak się nazywa. To jest statek wycieczkowy. Chyba. Chyba? Nie wiem. Nie wiem. Ej, obróciłem o jakieś 3 stopnie. Ej, dawaj liście. Nie wiem, po co ja biorę tyle liści, kurde. Ja się zatopię tymi liśćmi zaraz. W ogóle sprawdzę sobie. Szkoda, że nie można zrobić ulepszonych drzwi ze słomy, tych solidnych. A raczej w ogóle, że nie można ze słomy takich solidnych rzeczy robić, bo fajne są. Szczerze mówiąc. Trochę bardziej tu. O tak. Czas będzie zaraz zatankować swój parowóz. Będziemy zaraz mieć silniczki. Dobra. Zaparkowany. Zobaczymy. Rekin, nawet nie próbuj. Szkoda, że ciebie nie mogę ściąć. No cóż. Ale dobra. Ta ściana. Chłop zrobił jedną ścianę i tyle. Ale i tak ładnie wygląda, no bo magazynek tu jest taki na ścianie, taki ścienny magazyn. Ładnie wygląda, wszystko jest git. Nic nie uwiera, ani nie przeszkadza. Jedynie jest ten statek. Ej, czy tu coś jest? Mam mechaniczną część. Nie wiem, po co mi. Nie pamiętam już. Skleroza mnie złapała. <clears throat> Kata. Chrypa też.
Oh yeah. O nie, uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj od niego. Dobra. Ostateczny. Hehe, jestem w wodzie. Jestem w wodzie. Co mi zrobisz? Oszukałem system. Hej. Hej. A jak to wygląda z mojej perspektywy? Patrzcie z F5. Yeah. Dobra, zwiewam. Dobra, i w tym miejscu się pożegnamy chyba, bo w sumie na następny odcinek będę napierdzielał. Spadamy, dobra. Będę gotowy na wszystko, więc w sumie czas w końcu przygotować jakieś żarcie. Dobra. Nie wiem, czemu lubię kolekcjonować te rzeczy. To jest takie moje małe przekleństwo. Że zawsze potrzebuję kolekcjonować te rzeczy. Dobra. Jeszcze trochę odpadków. No i dobra. I ta skrzynka będzie tu. To jest dobry plan. Mam ten odbiornik, latarkę na głowę i po kolei będzie wszystko poukładane. Kończą mi się deski. No nie. Wybuchowy proszek, szkoda, że nie wciągnę. <laughs> Ej, właśnie mam suche cegły. Chłopu, naprawdę się. Chłopie, ty miałeś skończyć.
Desek nie mam. O! Ironio. Dobra, na razie sobie dam to tutaj. Cały zestaw małego majsterkowicza. Deski też wrzucę. Urośniesz? No, urośnij, please. A nie, co się stanie, jak to usunę. Myśli mordercy. A w sumie cepa. <laughs> Cepa bez mózgu. To nieważne. Chyba będę na razie nagrywać serię z Rafta. Później może zacznę jakieś inne. Aż się zacznę dokończać. Nie, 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 spadaj w dół. Dobra. To będzie ostateczne gotowanisko. Jeszcze ten deszcz. Na szczęście jestem bezpieczny. Dobrze, to czas dzisiaj będzie kończyć. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i cześć.